Salon profesorów i studentów organizowany jest drugi rok z rzędu w Krakowskiej Akademii przez dziekana Wydziału Prawa, Administracji i Stosunków Międzynarodowych oraz Studencką Poradnię Prawną. Jest to cykl spotkań z wybitnymi osobistościami.
Ideą tych spotkań w ogóle były spotkania właśnie profesorów, znanych publicystów w klimatach takich bardziej studenckich niż profesorskich. Właśnie celem takiej luźnej rozmowy na wybrane tematy, często kontrowersyjne lub też mniej kontrowersyjne.
Pierwszym gościem z cyklu Salonu Profesorów i Studentów w tym roku akademickim była Monika Jaruzelska, dziennikarka, stylistka, projektantka mody oraz autorka książki Towarzyszka Panienka. Co skłoniło autorkę do napisania książki?
Kiedy przyszła w zeszłym roku ta propozycja tej książki, była to najpierw propozycja wywiadu rzeki, nie bardzo chętnie, a potem właściwie zaczęłam myśleć o różnych momentach w moim życiu, które były przyjemne i wracanie do nich również jest przyjemne. I właściwie można powiedzieć, że taka z powodów takich hedonistycznych zaczęłam to pisać.
Drugi Salon Profesorów gościł Antoniego Kroha, autora książki Sklep Potrzeb Kulturalnych. Tematem spotkania była potrzeba kultury. Studenci rozmawiali o szeroko pojętej kulturze, góralskich mitach i historii Podhala. Antoni Kroh zdradził również, czym aktualnie się zajmuje.
Aktualnie piszę nową książkę na temat wejścia chłopów do kultury narodowej w XIX i XX wieku poprzez sztukę ludową. Mam nadzieję, że się ukaże w maju, czerwcu, ale oczywiście odpowiem na to pytanie kompetentnie w maju albo w czerwcu.
Gośćmi kolejnego Salonu Profesorów byli profesor Barbara Stoczewska oraz profesor Bohdan Hut, autor książki Ukraińcy i Polacy. Tematem spotkania były relacje polsko-ukraińskie oraz aktualna sytuacja polityczna na Ukrainie.
Sytuacja jest bardzo skomplikowana i moim zdaniem jedyne rozwiązanie to okrągły stół. Rozmowy między władzą i opozycją, bo inaczej to pęknięcie Ukrainy może stać się bardzo groźne. A tym bardziej, że może wywołać ingerencję trzeciej strony.
Dla studentów spotkania z tak wybitnymi osobami są bardzo cenne. Co sądzą na ten temat zaproszeni goście?
Są bardzo cenne, wydaje mi się, dla mnie, czy dla studentów, to trzeba pytać studentów, ale dla mnie są bardzo cenne, nie mam takich kontaktów i mi ich brak. Bardzo mi się takie przydają. Potwierdza to, że to, co robię, ma jakiś sens, skoro kilkadziesiąt osób jest skłonne mnie słuchać.
Zawsze bardzo pozytywnie oceniam spotkania ze studentami, bądź to ukraińskimi, bądź to polskimi. Uważam, że te spotkania są bardzo potrzebne, ponieważ młodzież będzie wyznaczała nasze perspektywy, naszą przyszłość. I właśnie młodzieży trzeba wytłumaczyć, że to, co było w przeszłości, nie może być podstawą dla współczesnej, realnej polityki.
Na kolejny Salon Profesorów zapraszamy już niebawem. Gościem będzie dr Anna Kargol, a tematem spotkania będzie masoneria.